Tak jest. Okej, myślę, że na Facebooku też już jestem. Halo! Dzień dobry, mam na imię Martyna, jeśli ktoś mnie jeszcze tutaj nie kojarzy, i dzisiaj zapraszam Was na pierwszy live z nowej serii, a nazwałam ją Ucz się owocniej. To się daję w nawias, ponieważ możemy odnieść to, o czym będę mówić, zarówno do uczniów, jak i do nauczycieli. Także mam nadzieję, że, że Wam się spodoba. Będę się zwracać tutaj głównie do Facebooka, ponieważ to nagranie trafi później na, na YouTube'a. Jeszcze jakbyście dali mi znać, czy na Facebooku wszystko ok, będę bardzo wdzięczna, bo ja mam tutaj jakiś czarny obraz. Ok, i o co chodzi w tej serii? Chciałam wam, chciałam się z Wami po prostu podzielić kilkoma albo kilkunastoma technikami, które pomogą w bardziej efektywnym uczeniu się. To jest, słuchajcie, coś, czego my się w szkole nie nauczyliśmy, czyli jak uczyć, jak się uczyć. Myślę, że to się teraz zmienia, ponieważ jak mam do czynienia z uczniami, którzy są teraz w szkole, to jest znacznie, znacznie lepiej. Widzę, że oni też sami mówią, że lepiej się uczyć pięć minut codziennie niż raz w tygodniu godzinę. Także z ich, z ich ust to pada, więc myślę, że coś się jednak zmienia. Natomiast y, warto sobie o tym przypominać, jakie te rzeczywiście techniki efektywne są. Także o tym będę mówić co, co tydzień w czwartek o trzynastej trzydzieści. Zobaczymy jeszcze, czy ta godzina się utrzyma. Ok, dzisiejszy temat to ym, jak znaleźć czas na naukę języków obcych i go dobrze wykorzystać. Ponieważ to jest, no nie cierpimy na nadmiar czasu, <laughs> a języki są rzeczami ważnymi, więc warto wiedzieć, jak, jak ten czas znaleźć, albo po prostu mogę Wam, mogę Wam to powiedzieć, jak ja to robię, ponieważ ja nie jestem tylko nauczycielką, ale ja również sama się uczę języka obcego od podstaw, to mi też bardzo pomaga w pracy nauczyciela i dzięki temu też <laughs> pomaga mi się lepiej identyfikować z moimi uczniami. Dobrze, więc na początek czas, na początek to, co mi pomaga w organizacji czasu i w znalezieniu czas na, czasu na naukę języków albo po, po prostu na ważne dla nas rzeczy. Rzeczą, która mi pomogła, jest kalendarz z rozpiską godzinową. Odkąd rozpisuję sobie nie tylko w formie listy zadań, ale również rozpisków z właśnie z godzinowym ustaleniem. Zdecydowanie częściej mam, miewam wtopy. <laughs> To nie jest tak, że się zawsze udali, ale daje, ale zdecydowanie yy, powiedziałam częściej, rzadziej miewam wtopy, tak? Czyli częściej rzeczywiście ten plan udaje mi się zrealizować. Zakładam sobie bufor, ale staram się to zadanie wykonać jak najszybciej po to, żeby później mieć ten czas. Natomiast głównie chciałabym pomówić z Wami o takiej technice, która jest też używana jako metoda ustalania priorytetów i ona się nazywa Ona się nazywa matryca Eisenhowera, nie wiem, czy słyszeliście, i polega na tym, żeby nasze zadania podzielić sobie na cztery części. Ja tutaj taki, taki schemat Wam pokażę. I tutaj znajdują się cztery kategorie: pilne, niepilne, ważne i nieważne. I teraz chciałam, żebyśmy sobie, żebyśmy sobie po kolei te wszystkie zadania, te wszystkie cztery części omówili. Więc tak, ważne, zadania ważne to są zadania, które mają z perspektywy czasu największy wpływ na nasze życie i które przynoszą nam satysfakcję. To jest, to są zazwyczaj zadania, które nie mają jakiegoś tam terminu ważności, ale wpływają na jakość naszego życia i na naszą satysfakcję. Zadania, halo, cieszę się, że dołączacie. Zadania pilne wymagają natychmiastowego działania. Mają bliski termin ważności i samemu sobie narzucamy ten termin, ktoś nam narzuca ten termin albo sytuacja, na przykład jak zachorujemy, musimy iść do lekarza, to jest pilne. Dobrze, niepilne zadania to są takie, które, których nie musimy robić teraz po prostu, a nieważne zadania to, to są zadania nieważne i zazwyczaj z naszej perspektywy nie są ważne. Ktoś nam je często narzuca i liczy na to, że się nimi zajmiemy po prostu. No i oczywiście dochodzi do tego, że te zadania się krzyżują, prawda? I tutaj gdzieś się spotykają w którymś z tych kwadratów. Najpierw omówię kwadrat pilne i ważne. Pilne i ważne to są takie rzeczy, to są, to jest tak najogólniej mówiąc gaszenie pożarów, czyli to są ważne rzeczy strategicznie, które mają konkretny termin ważności. Trzeba to zaakceptować i zrobić i tyle. Postarać się zrobić jak najszybciej. Na przykład ym, rozliczyć P I T, prawda? Jak zazwyczaj zwlekamy z tym. <laughs> I, tego, ale to jest ważne i to jest pilne, bo ma termin przydatności i jest to zadanie istotne też dla nas, z też takiej dłuższej perspektywy. To jest też Także zrobić to, myślę, że wypada jak najszybciej. To jest takie zarządzanie kryzysowe. W tym poniższym kwadracie, czyli tu, gdzie się spotyka zadanie nieważne, ale pilne, to są takie zadania, które my powinniśmy zrobić. To są nasze takie nasze powinności, nie zawsze wypływają z nas. Czyli ktoś, ktoś liczy na to, że my się tym zadaniem zajmiemy, ale ono dla mnie nie jest w ogóle ważne. Na przykład, tu znalazłam takie porównanie, że to są mopki, które ludzie wrzucają nam na plecy i liczymy, i liczą, że się nimi zajmiemy. <laughs> Spodobało mi się to porównanie. To są często sprawy innych ludzi i jeśli my tego nie zrobimy, to to na nas przynajmniej nie wpłynie jakoś bardzo. Później przechodzimy do tego kwadratu, do kwadratu niepilne i nieważne. Niepilne i nieważne. I to są często nasze zachcianki, nasze pomysły, które, ym, które zjadają po prostu nasz czas. Czyli jakieś scrollowanie Facebooka, surfowanie po internecie, yy, jakieś oglądanie mało wartościowych filmów na YouTubie. To są rzeczy, które są niepa-, niepilne i nieważne. Nie musisz, nie musimy się do nich motywować, prawda? Nie motywujemy się, że teraz poskroluję Face'a, tylko <laughs> te zachcianki nie są, nie są czymś, do czego mamy się namawiać, no ale też nie wpływają na nasze życie pozytywnie. I często jest tak, że to nie są tylko, to nie są tylko negatywne rzeczy, tak jak właśnie te, te, te scrollowanie internetów, ale też jakieś nasze pomysły, które są może i okej, ale w tym momencie nie wpływają decydująco na, na nasze życie czy na nasze takie duże projekty. I ja odkąd sobie zdałam z tego sprawę, ta, ta matryca na pewno, naprawdę mogę powiedzieć, że trochę moje życie zmieniła, bo przestałam robić coś takiego jak taki rozruch przed, przed pracą, czyli przed pracą musiałam sobie na piętnaście minut, czasem więcej, czasem mniej, zobaczyć na, na wiadomości, jakieś newsy przeskrolować, zobaczyć, co tam na Instagramie, u kogo. Odkąd tego nie robię, to mam dodatkowy czas rzeczywiście na to, co jest dla mnie ważne. I przechodzimy do ostatniego kwadratu i to jest tutaj, czyli ważne i pilne. Ja tutaj nawet może serduszko narysuję, ponieważ to jest najważniejszy kwadrat i tutaj powinniśmy mieć Tak, nieważne i niepilne. Tutaj powinniśmy spędzać najwięcej czasu. Tutaj mamy realizację celów, marzeń. Tutaj są, tutaj warto być, żeby zapobiegać tym pożarom, zanim się pojawią, yy, czyli na przykład badania kontrolne, prawda? Warto robić badania kontrolne, nie są ani pilne, znaczy nie są pilne, ale są ważne, <laughs> tak? Nie mają terminu jakiegoś stricte narzuconego, natomiast jeśli ich nie zrobimy, to może możemy trafić do, do kwadratu pilne i ważne, tak? A to już nie jest przyjemne. To już nie jest przyjemne. I tutaj w tym kwadracie też znajduje się nauka języków. Pokażę Instagramowi. Nauka języków obcych. I teraz co ja Wam radzę zrobić, żeby jak najwięcej czasu spędzać w tym kwadracie? Nie tylko że po to, żeby uczyć się języków obcych, ale po prostu że po to, żeby realizować to, co jest dla Was ważne z takiej długo, długiej perspektywy, z takiej perspektywy mm, naprawdę dalszej, z takiej z perspektywy czasu. Więc co ja Wam radzę, co, co może, może Wy też znajdziecie jakiś dobry, dobry pomysł na te, na te inne kwadraty. To, co jest pilne i ważne, myślę, że polecam robić jak najszybciej. Nie dyskutujemy z tymi rzeczami, które musimy zrobić. Robimy to jak najszybciej i przechodzimy dalej. Kwadrat niepilny i nieważne. Tutaj ym, warto być asertywnym i nauczyć się troszeczkę delegować zadania. Nie wszystko my musimy zrobić. Nie, nie wiem, nie codziennie musimy gotować obiad, nie codziennie, nie, nie co tydzień musimy sprzątać. To są sprawy często też innych ludzi i nie wiem, ktoś nas o coś prosi. Oczywiście możemy się zgodzić, bo jesteśmy mili i zależy nam na tej osobie, ale to nie są istotne dla nas, to nie są ważne dla nas, dla nas często rzeczy. Ten kwadrat, wydaje mi się, jest naj, najłatwiejszy może do ukrócenia, <laughs> bo to są rzeczy niepa-, niepilne i nieważne, tak jak to moje, to moje sprawdzanie wiadomości przed pracą, tak? To nie jest, to nie jest super ważne i odkąd ym, może zdać sobie z tego sprawę, że naprawdę tyle czasu na to schodzi, to może będziecie też, może też Wam będzie łatwiej, ym, łatwiej to uciąć albo zminimalizować, yy, albo jakoś po prostu zmienić. I teraz co zrobić? I, i życzę Wam po prostu tego, żebyście najwięcej czasu spędzali właśnie w tym miejscu, które jest pilne, które jest niepilne i które jest ważne, żebyście mieli czas na realizację celów, marzeń, zapobieganie pożarom, zanim, zanim wybuchną i to I właśnie tam znajdują się języki obce bardzo często. Chyba że jesteście już w Niemczech i, i, <laughs> i znajdujecie się tutaj, tak? Czyli musicie już szybko mówić. I jest to wtedy pilne i ważne. I pilne, i ważne. Dobrze, jeśli już znajdziemy czas na, na naukę języków, jeśli przyjmiecie albo tą matrycę Eisenhowera, którą Wam pokazałam i krótko omówiłam, albo spodoba Wam się planowanie godzinowe, które też było dla mnie, wydawało mi się, że to taka pierdoła, a tak <laughs> naprawdę to bardzo dużo u mnie zmieniło, to polecam Wam technikę Pomodoro. Technika Pomodoro, to na Instagramie nie widać, różowe. Jest to być może, być może znacie tę metodę, ale ona naprawdę też dużo w moim, w moim życiu zmieniła. Technika, która polega na wykonywaniu zadań w odcinkach dwudziestopięciominutowych. Taka ciekawostka, wydaje mi się, że to jest zabawne. Ten autor tej metody, gdy eksperymentował, robił to na takim timerze w kształcie pomidora, tak? <laughs> Czyli to dlatego jest pomodoro. Bardzo takie proste wyjaśnienie. Dobrze, więc przed przy, przy, przystąpieniem do pracy zastanówcie się, jakie zadanie chcecie wykonać i wtedy dopiero nastawcie sobie pomidora. Pomidora nastawia się bardzo łatwo, bo wpisujecie sobie Pomodoro Timer w wyszukiwarkę i jest tego sporo i po dwudziestu pięciu minutach robicie przerwę pięć minut. Tam też w tych timerach jest ta przerwa ym, możliwa do szybko do, do włączenia. I po tym właśnie, po tych pięciu minutach kontynuujecie to zadanie. Jak macie cztery takie pomidory, robicie dłuższą przerwę. Genialne w swej prostocie, ale wiecie, jak to, jak to działa. Chcecie coś tam zrobić, coś, coś sprawdzić, coś, nie wiem, do kogoś napisać. Okej, za dwadzieścia pięć minut to zrobię. Nie, nie wiem, na koniec dnia po całej pracy. Za dwadzieścia pięć minut, kiedy, kiedy będę już miała tę przerwę dwudziestopięciominutową albo dziesięciominutową, jeśli, jeśli już tych pomidorów trochę wyrobiłam. Później po każdym pomidorze notujemy sobie kreseczkę i po czterech skreślamy wszystko, mamy wtedy poczucie satysfakcji, dopamina i, i, i radość. To też jest ważne w nauce języków, jeszcze o tym <laughs> kiedyś będę, będę mówić. Dobrze, to wszystko, co dzisiaj chciałam powiedzieć. Następnym razem będę mówiła już o, o, będę mówiła znowu o czymś innym. Zastanawiam się, czy, czy kontynuować też tutaj na Instagramie, bo jakość jest troszkę gorsza, ale na pewno ten live trafi na YouTube'a później. Jeszcze raz Wam dziękuję za obecność w środku dnia i tak troszkę niezapowiedzianie i widzimy się w tej samej serii następny czwartek. Tschüss!